Thunderjet.
Byłem za granicą, kiedy moja muza się wybiła. Byłem za granicą, gdy kolejna suka mnie zdradziła. Byłem za granicą, kiedy własna krew mnie zraniła. Suko, byłem za granicą tyle lat, czas mi mija. Może jestem wolny, ale czasem czuję się jak w pace. Widzę wszystkich razem, czytam stare wiadomości, płaczę. Kolejna rotacja, wymieniani gracze. Parę osób nadal ze mną, a tej reszty nie wybaczę. Psycha ze stali, ej, ja ponad wami, ej. Gdy ja walczyłem, nawet nie kibicowali, ej. Psycha ze stali, ej, my zawsze sami, ej. Ja nigdy się nie łamię, oni znowu się zesrali, ej. Nie poczujesz bólu, który czują za granicą. Nie poczujesz tęsknoty, jak ja za rodziną. Nie poczujesz tego gówna, ciągle żyjesz chwilą. A ja trzymam te wspomnienia, bo mnie w czasie zamroziło. Byłem za granicą, kiedy moja muza się wybiła. Byłem za granicą, gdy kolejna suka mnie zdradziła. Byłem za granicą, kiedy własna krew mnie zraniła. Suko, byłem za granicą tyle lat, czas mi mija. Byłem za